Cześć, witam wszystkich serdecznie. Zapraszam do oglądania Radex T V. Na pewno warto zobaczyć, jak trenujemy, jak się przygotowujemy. Zapraszamy na mecze, do oglądania.
Tak? I ciągniemy go, trzymając go.
No już, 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 już.
Ale to trzeba w parkiet uderzyć. Lewą nogą. Ręką. Trzeba uderzyć w parkiet. Też pięć razy. Powolutku poszerzajcie, poszerzajcie ruchomość, tak? Karol, nie, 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 nie. Nie na skróty, nic nie na skróty. Ręce wyraźnie proste. Złap go. K- y, Igor, złap go tu mu biodra. Złap i trzymaj mocno, żeby on nie oderwał, wiesz czego. I teraz go ciągnij, powolutku, jeszcze do góry, on jeszcze może. No to pociągnij go, śmiało, powoli. Brawo, brawo dla Krzysia teraz.
Mhm.
Brawo! Teraz jesteś z nami.
O ile? On lubi, on lubi, jak mu się przyklaskuje.
Ja wiem, bo, ja, a kto nie lubi, powiedz mi, Łukasz, kto nie lubi? Obszerniejszy, Igor, obszerniej, o, obszerniejsze krążenia.
Już jest na maksa obszernie, już więcej nie zrobię.
No ale to staraj się, naprawdę, poszerzaj ruchomość w tym, w tej obręczy barkowej, naprawdę. Krzysieńku, zrób mi to lepiej. Dziecko moje kochane, umawialiśmy się, świadomość jest najważniejsza. Musimy zrobić, nie wypada, kumple robią, ja też muszę to zrobić. Ale tak nie, to jest przekonanie, to musi, to musi być widać płomień w twoich oczach. Troszkę wyżej jeszcze. O widzisz, teraz zupełnie co innego.
To biegał, kurwa, ze środkiem.
Krzysieńku, zrób mi to dobrze, bardzo proszę. No tak, teraz jest lepiej.
Biegnie ze środkiem dwa razy i zadowolony. Od linii do linii, a ty kurwa od piłki do trójki.